Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888-WYPADKI. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Agentka nieruchomości Agata Landa z Capri Jet Realty w Nowym Jorku. Lata doświadczenia w wymagającym rynku, gdzie liczy się dokładność i czas. Sprzedaż lub kupno nieruchomości, wynajem mieszkania.
Agata Landa, zapraszam.
914 255 72 84. Heart of Europe Deli w East Brunswick, New Jersey. Codziennie ciepły bufet, sałatki i ciasta, a także na zamówienie polski catering na każdą okazję. Z dowozem na miejsce. Zrób zakupy, zamów jedzenie. Wygodnie w jednym miejscu. Heart of Europe w East Brunswick, New Jersey.
Zapraszamy do A&W Tax Services na Greenpoincie, gdzie zajmiemy się waszymi rozliczeniami podatkowymi i księgowością.
Wiadomości NYC w Rampa TV, czyli podsumowanie najważniejszych aktualności z miasta Nowy Jork. Monika Adamski, zapraszam. Burmistrz Nowego Jorku Eric Adams poinformował, że wszystkie miejskie kąpieliska będą zamknięte do pływania w środę i czwartek 20-21 sierpnia z powodu potężnych fal, które mogą osiągnąć nawet do 13 stóp, a także niebezpiecznych prądów wstecznych, które stanowią zagrożenie nawet dla wprawionych pływaków. Chodzi tutaj oczywiście o efekty burzy Erin, która panuje nad Atlantykiem. W tym okresie nie będą również pełnili służbę ratownicy, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom miasta. Wszystko to w świetle tragicznej fali utonięć w ostatnich dniach. 13-letnia dziewczynka utonęła na plaży w Belmar po tym, jak została wyciągnięta nieprzytomna z oceanu, niedługo po zakończeniu służby ratowników. Również w sierpniu 31-letni mężczyzna zmarł w Seaside Heights, kiedy wraz z innymi został porwany przez silny prąd wsteczny na plaży, na której również już po godzinach nie było ratowników. W tym temacie w czwartek 14 sierpnia Radio Rampa wzięło udział w konferencji prasowej burmistrza Nowego Jorku z komisarz nowojorskich parków Susan Dongo. Tematem było bezpieczeństwo na nowojorskich plażach, ale również i w parkach. Jak poinformowały władze, plaże miejskie w tym roku odwiedziło w Nowym Jorku już ponad 6 milionów osób. Miasto zachęca również do tego, aby zostać ratownikiem. Wymagany wiek to 16 lat. Miasto płaci $22 na godzinę. Dodatkowo $1000 to bonus retencyjny. W tym roku od początku sezonu na nowojorskich plażach przeprowadzono już 160 akcji ratunkowych. Miasto ma możliwość zatrudnić 1400 osób właśnie na stanowisko ratownika, natomiast w tej chwili tych osób jest nieco ponad 1000. Władze poinformowały również, że w parkach miastowych odnotowano spadek przestępczości o 4%. Wywiad z komisarz parków Nowego Jorku w sobotę na antenie Radio Rampa na fali 620 AM.
Burmistrz Nowego Jorku Eric Adams ogłosił propozycję nowej ustawy Compassionate Interventions Act, która ma zostać przedstawiona w sesji legislacyjnej stanu Nowy Jork w 2026 roku i której celem jest skuteczniejsze wsparcie osób zmagających się z uzależnieniem oraz ograniczenie zjawiska zażywania narkotyków w przestrzeni publicznej. W praktyce projekt zakłada, że specjaliści medyczni będą mieli kierować do szpitala osoby stwarzające zagrożenie dla siebie lub innych z powodu zaburzeń związanych z używaniem substancji, a sąd przy braku skuteczności wcześniejszych dobrowolnych działań będzie miał możliwość nakazania obowiązkowego leczenia. Plan przewiduje również 27 milionów dolarów inwestycji w rozwój zespołów terenowych zajmujących się uzależnieniami, w programy motywacyjne pomagające pacjentom utrzymać terapię oraz także w stworzenie nowych miejsc wsparcia, m.in. w południowym Bronxie. Dzięki temu Nowy Jork dołączyłby do 37 innych stanów, które już umożliwiają przymusowe leczenie osób uzależnionych. Inicjatywa, jak powiedział burmistrz, wpisuje się w kampanię End the Culture of Anything Goes, podkreślając jego starania na rzecz zmiany prawa, kultury i inwestycji w poprawę jakości życia, bezpieczeństwa publicznego oraz budowania bardziej współczującego systemu wsparcia dla mieszkańców w kryzysie. W Nowym Jorku w nocy z soboty na niedzielę doszło do kolejnej masowej strzelaniny, tym razem na Brooklynie w klubie Taste of the City Lounge w Crown Heights. Liczba ofiar, jak podały władze, wzrosła do 14 już osób. Atak miał związek z porachunkami gangów. Wszyscy ranni w wieku od 19 do 61 roku życia mają przeżyć. Zginęło trzech mężczyzn. Jamil Childs, 35-letni członek gangu Folk Nation, Martin Street Lewis, 19-latek i Amadou Diallo, 27 lat. Policja ustaliła, że to St. Louis pierwszy otworzył ogień po kłótni z Childsem. Do wymiany ognia dołączyło dwóch innych napastników, którzy nadal są poszukiwani. Burmistrz Eric Adams poinformował, że uruchomiono zespoły wsparcia kryzysowego, a NYPD apeluje o zgłaszanie informacji na numer Crime Stoppers. Adams odwołał się do tej strzelaniny podczas wtorkowej konferencji prasowej. Wskazał na problem z gangami i na problem powtarzających się sprawców. Przypomniał też, że miasto usunęło już 23 tysiące sztuk nielegalnej broni z ulic, a także powołało specjalne jednostki zajmujące się przestępczością i osobami z poważnymi problemami psychicznymi. Przyznał, że spotyka się z krytyką, ale jak stwierdził, na tym polega przywództwo. Trzeba robić to, co słuszne, nawet jeżeli jest to niepopularne. Burmistrz Eric Adams w towarzystwie pełniącego obowiązki komisarza Departamentu Sanitarnego Javiera Lohana ogłosili trzy ważne osiągnięcia w ramach tzw. Trash Revolution, czyli rewolucji śmieciowej w Nowym Jorku. Od wiosny 2023 roku specjalna jednostka Departamentu Sanitacji miasta Nowy Jork oczyściła pobocza autostrad z, uwaga, ponad 15 milionów funtów odpadów.
co poprawiło bezpieczeństwo i estetykę miasta. Równocześnie na długo przed wyznaczonym terminem właściciele budynków niskiej zabudowy zamówili już ponad 800 tysięcy oficjalnych pojemników na odpady, eliminując czarne worki ze śmieciami z ulic. Trzecim sukcesem jest wyraźny spadek liczby zgłoszeń dotyczących szczurów. Jak podało miasto, przez 8 ostatnich miesięcy obserwuje się co miesiąc tych szczurów mniej, a to przekłada się na 16,4% spadku, jeżeli chodzi o zgłoszenia dotyczące szczurów, jeżeli porównamy ten czas do czasu dokładnie rok temu. Burmistrz Eric Adams podkreślił też, że miasto konsekwentnie zmienia nawyki związane z odpadami, inwestuje w nowoczesny sprzęt oraz egzekwuje obowiązek pojemnikowania, aby uczynić Nowy Jork najczystszym dużym miastem w Ameryce. Lojan dodał, że plan i stan czystości miasta to efekt pracy tysięcy osób i kulturowej zmiany, dzięki której era byle jakości, jeżeli chodzi o walkę z odpadami i szczurami w mieście Nowy Jork, odchodzi w przeszłość. Burmistrz Nowego Jorku Eric Adams i komisarz nowojorskiej policji Jessica Tisch ogłosili przyjęcie do służby prawie 1100 nowych funkcjonariuszy. To największy nabór w ramach tej administracji, a zarazem największa klasa od stycznia 2016 roku. Łącznie w tym roku już przyjęto 2911 rekrutów. To najwięcej od roku 2006. Dziś służbę podejmuje już blisko 10 tysięcy nowych policjantów, wliczając zarówno tych już aktywnych, jak i aktualnie szkolących się w akademii. Według władz miasta zwiększenie liczby funkcjonariuszy ma wzmocnić bezpieczeństwo mieszkańców i zapewnić szybszą reakcję na zgłoszenia. Dodatkowo burmistrz podkreślił, że inwestycja w kadry NYPD jest kluczowa dla utrzymania spadku przestępczości i odbudowania zaufania społecznego do policji. Miasto Nowy Jork, reprezentowane przez burmistrza Erika Adamsa oraz radcę prawnego Muriel Good-Trufant, złożyło amicus brief, czyli po raz kolejny opinię przyjaciela sądu, która wspierać ma powodów w sprawie African Communities Together i The Door versus Todd Lyons przeciwko federalnej kampanii aresztowania i zatrzymywania osób stawiających się na obowiązkowe rozprawy imigracyjne. Dokument podkreśla, że praktyka ta narusza ustawę o postępowaniu administracyjnym, podważa zasady rzetelnego procesu i bezpieczeństwo publiczne, zmuszając imigrantów do unikania sądów i podstawowych usług z obawy przed deportacją. Adams zaznaczył, że nikt nie powinien bać się korzystania z sądów, szkół czy pomocy medycznej, a Good-Trufant dodała, że nielegalne aresztowania podkopują fundamenty sprawiedliwości. Miasto argumentuje, że polityka administracji Trumpa narusza wcześniejsze regulacje ograniczające cywilne aresztowania w pobliżu sądów i zagraża 3 milionom imigrantów mieszkających w Nowym Jorku.
Podczas konferencji prasowej we wtorek Eric Adams podkreślił też, że priorytetem miasta jest umożliwienie migrantom i osobom ubiegającym się o azyl przechodzenie przez pełny proces prawny. Przypomniał, że Nowy Jork udziela darmowej pomocy prawnej, zabiega o status ochrony TPS i pozwolenia na pracę dla migrantów. Wspomniał też historię z początków swojej służby w policji, kiedy imigrant bał się zgłosić przestępstwo z obawy przed deportacją i był ofiarą tego przestępstwa bardzo, bardzo często. Adams zaznaczył równocześnie, że miasto jest gotowe współpracować z Federalną Agencją ICE, ale tylko w sprawach dotyczących realnego zagrożenia, takich jak walka z gangami czy handel bronią. Wyraźnie odróżnił to od przypadków rodzin i dzieci ubiegających się o legalny status, którzy, jak podkreślił, powinni móc bezpiecznie stawiać się w sądzie. Miasto Nowy Jork boryka się z chorobą legionistów. Eric Adams poinformował, że w mieście odnotowano już ponad 100 przypadków tej choroby i każde nowe zgłoszenie traktowane jest poważnie. Wyjaśnił, że choroba może pojawić się nagle, nawet po wcześniejszych negatywnych wynikach testów. To trochę podobnie tak jak z chorobą COVID. Zapewnił, że Departament Zdrowia podejmuje działania w ciągu 24 godzin od wykrycia i nie będzie zaniżać statystyk. Każde zakażenie i zgon będą rzetelnie raportowane. Burmistrz wezwał osoby z problemami oddechowymi do natychmiastowego szukania pomocy medycznej. Tymczasem w sprawie zakażenia tą chorobą do miasta, właściwie przeciwko miastu Nowy Jork, wpłynęły już przynajmniej dwa pozwy sądowe. Burmistrz Nowego Jorku wraz z komisarz nowojorskiej policji Jessica Tisch ogłosili rozszerzenie działania specjalnych jednostek Q-Teams na dzielnicę, tym razem Staten Island. Przypomnę, że Q-Teams zajmują się codziennymi problemami pogarszającymi jakość życia mieszkańców. Są to problemy takie jak porzucone nielegalne mopedy czy pojazdy, nielegalne obozowiska, używanie narkotyków w miejscach publicznych czy nadmierny hałas. Od uruchomienia tego programu w kwietniu pilotażowe jednostki w 6 komendach obsłużyły już ponad 41 tysięcy zgłoszeń, które zostały dodane do numerów 911 i 311. Sukces odnotowano w dzielnicach Manhattan, Bronx, Brooklyn i Queens, a teraz program obejmuje całe Staten Island. Inicjatywa jest częścią kampanii burmistrza Koniec ery byle jakości. 7 września na Times Square odbędzie się darmowy koncert Founded by Broadway, podczas którego wystąpią zespoły z 23 znanych produkcji broadwayowskich, takich jak The Lion King, Wicked, Mamma Mia, Harry Potter czy Moulin Rouge. Wydarzenie jest częścią kampanii Founded by New York City, która upamiętnia 400 lat Nowego Jorku przez koncerty, festiwale, wystawy i darmowe wydarzenia kulturalne w całym mieście. Koncert potrwa od godziny 11 do 12:30 w południe. Zapraszamy, aby zapisać tę datę już dziś. Dzisiaj tyle w wiadomościach NYC w Rampa TV. Dziękuję Państwu za uwagę. Monika Adamski, mówię do usłyszenia.